Siema. Siemaneczko, udało mi się dzisiaj jeszcze raz zrobić live'ika. <clears throat> Tak do 21 live będzie dzisiaj. Myślę, że na dziś to koniec będzie. Ale oczywiście nie wiem. To zależy od was, widzowie, kto wbije na live'a, nie? A donajciki już daję. A jeżeli ktoś na przykład napisze coś, to ja nie będę widział, bo robię donaty teraz. Czyli no wklejam je, nie? Dobra. Donajciki są. O, ktoś dał mi unsuba, no to dziękuję za to, nie? O, dzięki za dwie łapeczki już. Oj, już czytam czacik, już. Chwileczkę. Siemanko Mateusz Gorzycki. I dziękuję za trzy łapeczki w górę już pod streamem. W ogóle witam. Ile osób? Już patrzę. Siema, Wanisz on 144 Hz. Czy jak to tam się czyta? Chyba dobrze ten przeczytałem. Co wie, zostawcie łapeczkę w górę, kto może. O, już czytam czacik, już, chwileczka. Siema Mateusz Gorzycki, siema Wanisz on 144 HC oraz Toxic Pro, siemka. No to tak. Pierwsze to sobie zagramy arenki, a potem lecimy na solówę, gry z widzami, więc czekajcie na chwilkę.
I nieraz się, widzowie, będę mutował, bo no nie chcę, żebyście słyszeli. Dobra, nieważne. Po prostu się będę mutował. No więc no, lecimy sobie z areneczką. Mam nadzieję, że wygram raz przynajmniej, albo zrobię killa przynajmniej innego. O, spoceńca. O, spoceniec. A czy ty musisz mnie zabierać to? <laughs> Chłopca nie umie. Znaczy ja też nie umiem. Aha. Chłop jest za mocno spocony, nie? Dobra, nie wiem, na co sobie polecieć. Może na szwary? Dobrze. Jeżeli ktoś nowy, ale ma subika z dzwoneczkiem na kanale, no to zachęcam. Bo lecimy po 100 do końca miesiąca. Mam nadzieję, że się to uda, ale wątpię w to. Jeżeli tak będą codziennie 5 nowych osób, no to raczej się uda. Ale to zależy od was, widzowie. Czy będziecie na live'ikach. O, chyba siorbane całe moje, tak? A nie. Jeden gość leci. O, tactical, szybko po niego lecimy. Poteczki by się przydały, nie ukrywam. A areneczki to full skupienia normalnie, widzowie. W ogóle, sorry, że tak mało gadam, ale nudzi mi się dzisiaj. Totalnie się cieszę, że w ogóle jeszcze zrobiłem live'a. Bo jednak fajnie was widzieć na tym czacie, nie? O! Już kolejna osobka wybiła.
O nie. Widzowie, widzicie to? Jest najgorzej. Jest tu gdzieś. Kajon może być. Siema Pip, siema, siema. Dobra, idziemy sobie na kucaku. Uciekniemy od tego pana. I nała. No chyba nie ucieknę od tego chopa. Dobra. Rura. Nie chcę stracić punktów. Można zagrać? Pewnie. Łapka w górę pod streamem i subik z dzwoneczkiem na kanale i zaprosisz. Bo no. Albo jak cię nie ma we farcie, to ja cię zaproszę. Znaczy ja wiem, kim ty jesteś, Pip, ale no. Dobra, szybciej będzie z buta totalnie, nie? Fuh. Uciekłem od tego hopa. Nie chcę się bić. Jestem słaby na arenach. Jestem takim dzidziusiem małym, nie? Na arenach, totalnie. Czekajcie. Dobra, teraz jest gitara. Jakby co, to ja nie będę czytał na razie, widzowie, komentarzy, bo ładuje mi się telefon, a nie chcę mieć pół ekranu zajętego przez komentarze. Znaczy, nie przez wasze komentarze, tylko przez pół tej ścianki na ekranie, więc no. Fu, taktyka, ale niepotrzebny mi. Albo w sumie? Sobie wezmę dwa, czemu by nie?
Czemu by nie? Dobra, ten hop z siorbanych jest, to wiem już. Jak mi się uda kogoś zabić, to będę taki szczęśliwy. Bo ja na arenach jestem totalnym bambikiem. Więc no. Ej, ja mam nadzieję, że nie słychać tego, co moi rodzice gadają w tle, bo gadają, wiecie? Więc dlatego tak troszkę gadam więcej, bo nie chcę, żebyście tego słyszeli. Dobra, rura pod piasek i lecimy. Się wydawało, czy ktoś szedł? Pipi jesteś na live'ie, czy nie? Napisz po prostu, jak jesteś, to napisz tak, to wtedy będę wiedział, bo nie chce mi się tego. Albo zobaczysz szybko komentarze i dlatego i tyle. Dobra. Troszkę się boję aren grać, ale okej. Nie wiem, dlaczego się boję aren grać. Się tak boję tych głupich spoceńców. Co cały czas no się biją. Ej, widzowie, bo ja szukam duo, a ja... Ty gnoju. Co? Nie, dobra. Nie gram w to gówno. Chłop mnie rampę postawił i już mnie zablokował. To jakim cudem? No dobra, kto chce grać, widzowie? <sighs> Albo sobie odpalę czat na tym.
Czekajcie. O, teraz jest git. Ja sobie może odpalę czat na laptopie. Będę lepiej miał. Już patrzę komentarze tu. Pip, można zagrać jak najbardziej, wiesz? O. Siema, Eniu.
Siema.
Siema, mam pytanie, gramy areny?
No można.
Dobra, ale wycisz sobie troszkę mikro, albo ja cię wyciszę, okej?
Dobra.
Bo masz za głośno. Ej, powiedz coś teraz.
No.
No to jeszcze cię ściszę. A teraz powiedz coś? Halo?
No.
No teraz jest chyba git. W ogóle taki wolny laptop, nie? Areny. Ustaw na arenę. Albo daj dowódcę. Nie, nie usunę cię. Blisko daj.
Dobra, spoko już.
O, dzięki. Ja jedno sobie załaduję laptop i możemy grać, wiesz?
Dobra.
Kurde, ale się spociłem na tego hopa trochę. Musimy wbić, wiesz ile dzisiaj punktów? Ej. Byku. Jezu, mi się tak zacina laptop. Zaraz, widzowie. Zagramy, tylko muszę sobie wejść w mój YouTube. Dobra, może kogoś zaproszę. Mojego widza. O, Nowel gra. O, siema.
No.
Gramy?
Ale ja botem jestem.
No i co?
No.
To nieważne, czy jesteś botem, czy jesteś botem. Ja chcę na sobie pograć.
A ile punktów macie?
Co?
Ile punktów macie?
Czekaj na chwilę. Zaczekacie tak, bo ja zgaszę streama, nie?
Mhm.
I znów odnowię je sobie no... Albo dobra.
A ile punktów masz?
Ja?
No.
2357.
A.
A ty?
5800.
Ile? Aha. Dobra widzowie, to czekajcie na chwilę. Szymols.
No.
Mam pomysł, bo ja chcę sobie coś zjeść, nie?
No.
To ja skończę live'a, ale na chwilę, no.
Mm.
I zjem szybko i bo wyłączę live'a i nie będę z tobą jeszcze grał, nie? Wyłączę live'a i to, zjem i zrobię live'a i możemy zagrać, okej?
Mhm. Dobra.
Ale ja, jak mówię, nie wiem, czy zagram jeszcze, wiesz?
Dobra.
Jak zagram, no to zagram, okej?
No.
No to pa.
No i.
Wejdź na live'a.
Okej.
Jak zrobię. No to nara. Dobra widzowie, ja idę sobie coś zjeść szybko, ja nie chcę tu was zanudzać, tak? Więc skończę live'a i do was przyjdę, zrobię też live'a. Ok? Więc to ja zaraz wracam. Więc wyczekujcie live'a.